Priwiet! Więc dzisiaj będzie o tym, jak pozbyć się pustki w głowie podczas rozmowy, bo temat ten padł wczoraj na streamie na moim kanale. Jak ktoś jeszcze nie wie, że streamy są, to właśnie już teraz się dowiedziałeś. I pomyślałem, że ten temat jest znany wielu osobom, więc warto go bardziej rozwinąć, bardziej e, skupić się na nim i nagrać właśnie jakiś osobny odcinek. Więc lecimy. Więc co do pustki w głowie, to ona często bierze się z tego, że masz za duże wymagania co do tego, co chcesz powiedzieć. Bo ona nie bierze się z tego, że nie masz co powiedzieć, bo jesteś jak każdy człowiek, masz jakieś tam swoje historie, masz jakieś swoje wydarzenia w życiu i jak najbardziej mógłbyś o tym opowiadać. Ale po prostu masz za duże wymagania. Masz wymagania co do tego, co chcesz powiedzieć. Masz wymagania, bo czujesz, że ta osoba jest jakaś wyjątkowa, że potrzebujesz jej zaimponować, nie? Musisz powiedzieć coś specjalnego. Dlatego ta pustka w głowie bierze się zazwyczaj w momentach, kiedy rozmawiasz z kimś dla ciebie ważnym albo z kimś, od kogo czegoś chcesz, nie? Może to być na przykład bardzo częsta sytuacja, jakim jest podejście do obcej dziewczyny. I wtedy nagle facetom język w gardle znika i pojawia się pustka, nie wiedzą co powiedzieć, nie? No właśnie to jest to, bo mają za duże wymagania. Dlatego, że mają za niską samoocenę i mm, mają świadomość tego, mm, fałszywą świadomość, że muszą powiedzieć coś specjalnego, muszą powiedzieć coś super, żeby zaimponować tej dziewczynie, wtedy ona zwróci na nich uwagę, nie? E, no nie, nie. To tak nie działa. Każdy z nas ma też e, historie w swoim życiu, które są, e, które są wyjątkowe. Ale to od nas zależy, czy wyjątkowe będą, czy nie. Bo możesz trenować sztuki walki i ktoś cię zapyta, no trenujesz jakiś sport? A ty powiesz, no ta, trenuję sztuki walki. I co teraz? No, co by tu powiedzieć dalej, nie? To, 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 nie? A wyjebane, mówisz, trenowałem kurwa latami. Trenowałem latami i chuj. I możesz opowiadać o tych, jak, na jakie zawody jeździłeś, możesz skupić się na tym, co dokładnie robiłeś, nie? Ja na przykład dzisiaj wstałem i mega nie chciało mi się wstawać, choć miałem całą listę zadań do zrobienia. Zadań tak bardzo skomplikowanych jak wyjście i bieganie, jak ćwiczenie, jak zadania, em, z, zadania mające na celu poprawić moją dykcję, których zapomniałem zrobić. E, teraz właśnie sobie to przypomniałem. Em, miałem tak bardzo skomplikowane zadanie, jak na przykład założenie skarpet. I wyobraź sobie teraz, że właśnie otwieram tą szufladę ze skarpetami, a ja mam taką szufladę taką mm, z brązową, z brązową taką nakładką. Trudno mi to wytłumaczyć, ale to wygląda zajebiście. I uchylam, patrzę, a tam nie uwierzysz. Skarpety.
I teraz dałeś się wciągnąć w historię o skarpetach, mój drogi. A ty mi mówisz, że nie masz o czym opowiadać w swoim życiu, nie? Dlatego zastanów się, czy na pewno tak jest. Okej, więc podsumowując, mniej wymagaj od swoich wypowiedzi, uświadom sobie, że to, co mówisz, jest wystarczające. Jeżeli rozmawiasz z kolegą, wtedy nie pojawiają się... O, uwaga, bo pasy. Kiedy rozmawiasz ze swoim kolegą, wtedy nie pojawia się w twojej głowie niepewność, że to, co powiesz, będzie głupie, albo że niewystarczająco mu zaimponujesz, nie? Jak rozmawiasz z dobrym kolegą, to tego nie ma. Ale to dlatego, że nie czujesz, że on jest jakiś lepszy od ciebie, jesteście równi po prostu. I dlatego tego nie ma. Więc żeby zniknął stres, który cię blokuje, musi zniknąć twoja niska samoocena. Musisz uświadomić sobie, że ta laska, do której podchodzisz, na przykład, jeżeli to jest w sytuacjach takich damsko-męskich, poznawczych, jeżeli yy, odczuwasz pustkę w głowie właśnie w sytuacjach takich damsko-męskich, to uświadom sobie, że ona wcale nie jest lepsza od ciebie. Ma jakieś, e, ma jakąś zjebaną przeszłość na, najprawdopodobniej, ma rzeczy, o których nie mówiła najlepszej przyjaciółce, o których by się wstydziła powiedzieć. Ma jakieś kompleksy, może ma pchły na piździe, nie wiesz. Nie wiesz, ale czujesz, że jest lepsza od ciebie. Bo sam czujesz się jak gówno, więc popracuj nad tym, a nie stricte nad pustką w głowie. Druga sprawa, uświadom sobie, że twoje historie są wyjątkowe i są ciekawe i mogą być ciekawe dla drugiej osoby, pod warunkiem, że będą ciekawe też dla ciebie. A jeżeli one nie są ciekawe dla ciebie, to nie zaciekawisz tym drugiej osoby. Jeżeli sam z niechęcią podchodzisz do swojego życia, to no nie będzie ciekawe dla tej drugiej osoby, nie? Dlatego sam z przekonaniem mów o swoich historiach, sam z przekonaniem, z radością mów o tym, co ci się wydarzyło. Z radością mów o tym, że miałeś dzisiaj okazję otworzyć szufladę i wyjąć z niej skarpety. I to tyle w tym odcinku. Jeżeli ci się podobał, klikaj tutaj w subskrypcję albo tutaj, jak będę chciał zrobić odbicie lustrzane na filmie. Daj łapeczkę w górę, daj followa na Insta, daj...
Grosza Wiedźminowi.
Daj... Na razie.